Każdy na pewno kojarzy teleturniej 1 z 10. Czterech graczy związanych ze środowiskiem sportowym zebrało się, by sprawdzić swoją wiedzę i umiejętności strategiczne. Bowiem liczy się nie tylko prawidłowe odpowiadanie na pytania, ale i wyeliminowanie potencjalnego zagrożenia. Kto okaże się tym pierwszym triumfatorem?
Mam na imię Piotr, 40 lat nie brałem udziału w teleturniejach, ale od 40 roku życia zacząłem i nie żałuję. I myślę, że do 2027 roku będziecie do mnie mówić królu teleturniejów. Dziękuję.
Siemano, cześć i czołem, nazywam się Antek Partum, przyjechałem z Mokotowa, lubię oglądać włoską piłkę, mordobicie i dzikie zwierzęta.
Cześć, z tej strony Krzysiek. Pracuję w mediach newsowych, chociaż de facto gardzę polityką, a na co dzień kocham również, jak kolega, włoską piłkę, szczególnie AS Romę, choć nie jest to łatwa miłość. I też uwielbiam mordobicie, czy to wrestlingowe, czy to MMA. I też pierwszy raz jestem w teleturnieju.
Cześć, mam na imię Michał, mam 26 lat i jestem katalończykiem urodzonym pod Radomiem. W międzyczasie, poza tym, że męczy mnie piłka nożna, oglądam też, jak faceci udają, że się biją, czyli wrestling.
Gracze rozpoczynają, mając trzy szanse. Każdy gracz odpowie na dwa pytania. Zaczynamy od pierwszego i kolejno do ostatniego. Wszyscy gracze awansują do drugiej rundy. W przypadku błędu do drugiej rundy przystąpią z mniejszą ilością żyć. Kto był królem strzelców Mistrzostw Świata 2014?
James Rodriguez.
Kto jest nazywany Notorious w świecie MMA?
Conor McGregor.
Kto był królem strzelców, gdy Mistrzostwo Anglii zdobywało Leicester?
Jamie Vardy.
Już się boję.
Która reprezentacja trzykrotnie z rzędu wygrywała Copa America?
Argentyna. Co wygrałem?
Ponownie gracz numer 1. Jak nazywa się pokaz muzyczny mający miejsce podczas Super Bowla?
Halftime Show.
Kiedy założono organizację KSW?
2003?
Na Narodowym było 20-lecie.
Kto został królem strzelców Mistrzostw Świata 2002?
2002. Brazylia wygrała, Ronaldo, Luis Nazario de Lima.
Czy Grzegorz Krychowiak kiedykolwiek zagrał w Ekstraklasie?
Nie.
Formuła 1. Co oznacza niebieska flaga?
Niebieska flaga, co oznacza niebieska flaga? Że można wznowić wyścig?
Trudne.
Ja się zacząłem trzymać jak...
15 lat nie oglądałem formuły.
Skończyły się żarty, rozumiem, dobra.
Czy Jakub Błaszczykowski ma na koncie Mistrzostwo Polski?
Ma. Pana numer 4.
Proszę bardzo.
Czy Hubert Hurkacz był w top 10 rankingu ATP?
Nie. Hubert, przepraszam.
No dalej pan numer 4.
Jak ma na imię żona Hurkacza? Nie wiem.
Aleksander Isak latem został piłkarzem Liverpoolu. Ile na dzisiaj strzelił goli dla tego klubu?
4.
Zobaczmy, co tam mamy.
Ale zaczynają się emocje
No, już.
Ile razy Janne Ahonen zdobył Puchar Świata?
2. Pan z numerem 3.
Nie musisz tego przypominać.
A ponoć życie ma się tylko jedno.
Kot ma 7 podobno.
Kilka lat temu Jarosław Kaczyński w jednym z wywiadów zwierzył się, że późno w nocy lubi oglądać w telewizji
Rodeo.
To było w pewnym znanym teleturnieju, prawie tak znanym jak ten.
Tak. Aczkolwiek też w ogóle gdzieś słyszałem, że chyba w jakimś wywiadzie podobno powiedział, że MMA lubi, ale jakoś nie wiem, nie chcę mi się w to wierzyć.
A to nie.
W ogóle gdzie w Polsce można było rodeo obejrzeć?
No, właśnie nie wiem, to jest chyba miejska legenda.
Na streamy.
Gdzie on ogląda to rodeo, kurwa?
Na streamach się ogląda.
Na satelicie.
Dobra, to pana z numerem 1.
Na jakim torze Robert Kubica odniósł swoje jedyne zwycięstwo w F1?
W Kanadzie, ale nie wiem, jak się ten tor nazywa. Pan z numerem 2.
Kto był ostatnim zdobywcą Pucharu Europy przed przemianowaniem na Ligę Mistrzów?
O panie. Jeszcze mnie na świecie nie było. Nie wiem, ślepy strzał Sevilla?
Jeszcze raz pan z numerem 2.
O, no to chyba się skończy mój udział. Dobrze, jedziemy.
30 listopada 1872 roku odbył się pierwszy piłkarski mecz międzynarodowy. Kto zagrał z kim?
Możesz pół.
Myślę, że na pewno była to Anglia.
Włochy?
Ja strzeliłbym tak.
Też. A, czyli ja wybieram znowu. No dobra, pan z numerem 4. Siedzi się nudzi.
Proszę bardzo, jestem gotowy.
Ile turniejów Wielkiego Szlema wygrała Iga Świątek?
Myślę, że sporo.
To się zgadza na pewno.
Mhm. 5. 6. A żeby było ciekawiej, 11 lat grałem w tenisa jako młody chłopiec i w najlepszym momencie byłem 36 w rankingu do lat 10 w Warszawie.
Która tenisistka pokazała się podczas występu Kendricka Lamara na Super Bowlu?
Coco Gauff.
No też bym nie wiedział.
Kiedy Mistrzostwa Świata rozegrano po raz pierwszy w więcej niż jednym państwie?
Więcej niż w jednym państwie. 2002 Korea, Japonia. Siebie.
Ile złotych piłek ma Cristiano Ronaldo?
5.
Ile jest wart Robert Lewandowski na portalu Transfermarkt? Możesz pomylić się o 2 miliony.
10 milionów euro. Nie, ale gdzieś mi się rzuciło w oczy, przysięgam.
Wymień dwa kluby, które trenował Tomasz Hajto.
Dwa kluby, które trenował Jagiellonia i... Nie wiem, ŁKS Łódź?
Polski Guardiola, tak?
Ile tytułów Mistrza Świata ma indywidualnie Bartosz Zmarzlik?
7 razy. 6. Nie można było się pomylić.
Można pomylić się o 7.
W którym roku Robert Lewandowski zadebiutował w reprezentacji Polski?
W 2007. Moja pierwsza myśl.
Ilu graczy liczy drużyna baseballowa?
Baseball, baseball. 13.
Nie, ja bym strzelał między 2 a 18.
Matematyka nie kłamie, mój drogi.
Czy Wojciech Szczęsny zagrał 200 meczów w Juventusie?
200 meczów w Juventusie, grał tam 7 lat, ale trochę grzał ławę. No tu podejrzewam, że to tu ekspert siedzi obok. Ja tak calcio trochę mniej. Tak, zagrał.
Kto był pierwszym afrykańskim piłkarzem, który zdobył złotą piłkę?
George Weah. Dziękuję bardzo.
Jako że odpadłem na pytaniach tenisowych, to chciałem powiedzieć kilka ciekawostek a propos tenisa. Pierwsza z nich to o mojej ulubionej tenisistce, czyli Rumunce Simonie Halep, która no, była niesamowicie dobrą tenisistką, ale kiedy zmniejszyła biust, zaczęła grać lepiej, a niektórzy twierdzą nawet, że grała z tym zmniejszonym biustem najlepiej w karierze. To jedna ciekawostka. Druga to, że kiedy grałem w tenisa w kategorii do lat 10, miałem takich dwóch głównych rywali. Jeden nazywał się Kwiecień, a drugi nazywał się Wrzesień. I pamiętam, że grałem kiedyś na głównym korcie na stadionie Legii. Tam były normalnie trybuny. Nie wiem, czy dalej te korty są jeszcze, ale te chyba są obok bocznego boiska Legii. I pamiętam, że udało mi się do tego w tym turnieju awansować do półfinału, a ćwierćfinał wygrałem walkowerem, gdyż już nie pamiętam, albo Kwiecień, albo Wrzesień, któryś z nich tak się zdenerwował, że przegrywał ze mną, że rzucił rakietą w sędziego, który zasiadał na tym takim specjalnym fotelu sędziowskim. To też z angielskiego taka ciekawostka, piłkarski sędzia to jest referee, a ten sędzia tenisowy to jest umpire. I to właśnie on wtedy rzucił w tego umpire'a rakietą, dzięki temu awansowałem walkowerem do półfinału tego turnieju. Także pozdrawiam serdecznie, może będzie oglądał kolega Wrzesień albo Kwiecień z mojego rocznika, także to była taka ciekawostka. Ale dzisiaj odpadłem na tych tenisowych pytaniach, no więc na pewno nadrobię i jeżeli Iga Świątek będzie grała w najbliższym czasie jakiś turniej, to będę go oglądał od A do Z. Także dziękuję, przepraszam, ale też muszę powiedzieć, że śledziłem pytania, które były w finale i część tych pytań była naprawdę bardzo trudna. Czego się dowiedziałem jeszcze z dzisiejszego odcinka, że Jarosław Kaczyński oglądał Rodeo, ja też chyba zacznę, bo to jest ciekawe. Nie wiem, na jakim kanale są one dostępne, te zawody, ale na pewno będę śledził. I ilu zawodników liczy drużyna baseballowa, także no, to naprawdę wiedza, która myślę dzisiaj przyswoiłem, zapamiętam i jak mnie zapytacie za pół roku, to będę znał odpowiedzi na te wszystkie pytania. Serdecznie dziękuję.
Generalnie jestem wyznawcą zasady Jose Mourinho, że w sporcie liczy się tylko zwycięstwo, a drugie miejsce to jest pierwsze ostatnie, ale jakoś trudno mi się przejmować dzisiejszą porażką, bo już jadąc na ten program Dochodziły do mnie pewne informacje, że triumfator dzisiejszego odcinka zna się prywatnie bardzo dobrze z organizatorem. Nie dość, że są z jednej redakcji, to jeszcze wczoraj byli na wspólnej kolacji, także wnioski zostawiam wam. Ja nic tutaj nie będę interpretował sam, każdy ma własny rozum i myślę, że każdy sam może odgadnąć, jak to było z tymi ciepłymi kuleczkami.
Ja poległem na pytaniach historycznych, tak jak w szkole trzeba będzie powtórzyć daty. Na 20-leciu KSW nawet miałem przyjemność być zresztą z prowadzącym tego wspaniałego programu. Niestety jednakowoż nie pamiętałem, że było to dwudziestolecie, zapamiętałem wyłącznie, że był to narodowy, no i może kilka ważniejszych pojedynków. Czy warunki tego teleturnieju były uczciwe? Nie wiem, ale się domyślam, cytując klasyka. Pozostawiam Państwu do oceny, ale ja bawiłem się naprawdę bardzo dobrze. Chętnie bym to powtórzył w przyszłości. Może z nieco mniej historycznymi pytaniami, no bo z tymi datami to sami wiecie, jak jest. Dziękuję i kłaniam się nisko.
No tu padło wiele oskarżeń w moją stronę, w stronę triumfatora. Myślę, że to tak zwycięzców nie powinno się oceniać. Jest to, uważam, bardzo krzywdzące dla mnie, ponieważ te pytania były naprawdę trudne. Prawie zapomniałem, a przecież je układałem. Prawie zapomniałem na nich odpowiedzi. No, ja naprawdę nie rozumiem tych oskarżeń. Gra była fair. Po prostu, no, wygrał lepszy. To co ja mogę powiedzieć? No, panowie, musicie się bardziej postarać na przyszłość. Nagrodę przeznaczę na zestaw gum Hubba Bubba. Być może kolowe lub truskawkowe, to jeszcze zobaczymy, to zależy od kosztów produkcji. A poza tym, no to wielkie dzięki dla prowadzącego, który ułożył bardzo ciekawe pytania, znaczy razem ułożyliśmy, znaczy on ułożył, więc nie, naprawdę świetna robota, były trudne, ale nie za trudne, takie w sam raz, dużo o piłce, więc fajnie, świetnie się bawiłem je układając.